W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu żenujące zachowanie polskiego ministra z ramienia Platformy. Mianowicie w trakcie debaty o sytuacji Palestyńczyków w strefie Gazy kamery uchwyciły polskiego ministra śmiejącego się i żartującego. Zachowanie Szłapki nie uszło uwadze przemawiającego w tym czasie europosła z Belgii, Marca Botengi z Robotniczej Partii Belgii, który sprowadził na ziemię polityka Tuska, który nie potrafił zachować odrobiny powagi. Przytoczyłem również Państwu wiele innych wartych uwagi przemówień, które padły na posiedzeniu Komisji Europejskiej. Zapraszam do oglądania.
Dzieci nie mają dostępu do wody, a państwo się śmieją. Panie ministrze, jak to jest możliwe? Dlaczego? Proszę pana.
Jeszcze więcej, jeszcze dalej w tą zieloną farsę, w to zielone oszustwo. To ma być rozwiązaniem. Nie no, to jest szaleństwo.
Rozbudowa sieci, macie rację, rozbudowa sieci, ale to potrwa tak naprawdę dekady i pochłonie miliardy euro.
I chciałbym prosić, żeby przedstawiciele Rady przestali chichotać. Państwo się tutaj śmieją, a my rozmawiamy o śmierci już nie wiem ilu Palestyńczyków, o głodzeniu całej społeczności, a państwo tutaj sobie stroją żarty. Palestyńczycy to też są ludzie, powinni się państwo wstydzić. I to właśnie dobrze przedstawia Unię Europejską. Brak szacunku, wręcz pogarda dla życia Palestyńczyków. Tak, my tu mamy wystąpienia, w których mówimy, och, sytuacja w Gazie się pogarsza, nie wspominając o tym, dlaczego ta sytuacja się pogarsza. Dlaczego się pogarsza? Ponieważ Izrael blokuje dostawy pomocy humanitarnej, żywności, a nawet prądu. I co to znaczy? Przecież bez prądu nie ma odsalania wody, więc nie ma wody pitnej. I dlatego całe rodziny, dzieci nie mają dostępu do wody, a państwo się śmieją. Panie ministrze, jak to jest możliwe? Dlaczego? Proszę pana. Dlatego ten współudział Europy w tym to jest właśnie przejaw pogardy dla życia Palestyńczyków i my za to zapłacimy, obiecuję.
Pan Milan Mazurek, bardzo proszę, jedna minuta.
Máme trojnásobne vyššiu cenu elektriny než v Spojených štátoch amerických.
Mamy trzykrotnie wyższe ceny energii niż w Stanach Zjednoczonych. Pięciokrotnie wyższe, jeśli chodzi o gaz. Też tak samo mamy wyższe ceny paliwa, dlatego że Komisja Europejska w tym celu zmierza. Lewicowi, marksistowscy ekstremiści mówią o tym zielonym oszustwie. No chodzi o to, żeby podrożyć życie ludzi. W Stanach Zjednoczonych już zrezygnowano z tego szaleństwa. Tak samo Chiny wracają do elektrowni węglowych. Dzisiaj nie można nawet rodziny założyć, ponieważ człowieka nie stać na zapłacenie rachunków. A teraz komisja nam tu mówi, mamy rozwiązanie. Jeszcze więcej, jeszcze dalej w tą zieloną farsę, w to zielone oszustwo. To ma być rozwiązaniem. Nie no, to jest szaleństwo.
Ciągle to samo, a potem oczekiwanie innego rezultatu.
Przez panią przewodniczącą Urszulę von der Leyen planu obniżenia cen energii jest niczym innym jak skandalem. Nie zawiera żadnych realnych, szybkich mechanizmów, byśmy mogli jak najszybciej obniżyć cenę energii. Zaproponowane kontrakty różnicowe i kontrakty długoterminowe już były. I te kontrakty nie pozwoliły na obniżenie tak naprawdę cen energii ani w Polsce, ani gdzie indziej. Propozycja obniżenia podatków to jest nic innego jak generalnie coś, co mogą zrobić kraje członkowskie. Wcale nie muszą o to prosić Komisji. Rozbudowa sieci. Macie rację, rozbudowa sieci, ale to potrwa tak naprawdę dekady i pochłonie miliardy euro. Nie jesteśmy w stanie szybko tego zrobić. Rozwiązania są następujące, proszę Państwa, żeby tu i teraz ratować przemysł, obniżyć cenę energii, zawiesić kwestię ETS-u, błyskawicznie ETS zreformować z jednej prostej przyczyny. Nie mogą w systemie ETS-u być instytucje finansowe, które podnoszą ceny tak naprawdę ETS-u i zamienić ETS na inwestycje, jeżeli chodzi o emitentów. Dziękuję bardzo.
To Rosja jest agresorem i to za jej zamrożone aktywa powinno się odbudowywać niezależną, suwerenną, demokratyczną i proeuropejską Ukrainę. Przekażmy rosyjskie pieniądze tak, jak zrobili to Brytyjczycy. Cieszę się bardzo, że to właśnie dziś, w 26. rocznicę przystąpienia Polski do NATO, my tutaj w Parlamencie Europejskim przegłosowaliśmy ważne wzmocnienie wspólnej polityki obronnej Europy. I w ramach tego dokumentu przegłosowaliśmy ważny zapis uznający Tarczę Wschód za flagowy projekt dla wspólnego bezpieczeństwa całej Unii Europejskiej. I maski dzisiaj opadły. Posłowie PiSu i Konfederacji ręka w rękę z putinistami z AfD i od Orbana nie zagłosowali za tym dokumentem. To nie jest Duma, to jest Parlament Europejski. Powtórzę więc jeszcze raz, zamrożone rosyjskie aktywa powinny być wykorzystane w odbudowie Ukrainy. Odwagi, Europo!
Błędem kluczowym, który był popełniony względem Rosji, było rozwijanie infrastruktury, która pozwala na przesyłanie gazu. Ta infrastruktura ma swoje imię, nazywa się Nord Stream. W 2014 roku, gdy Rosja po raz pierwszy zaatakowała Ukrainę, Niemcy podjęły decyzję, aby dalej kontynuować budowę gazociągu Nord Stream 2. W takim razie, jeżeli wy naprawdę chcecie uniezależnienia od Rosji, to ja mam jedną prostą propozycję.
Niech Niemcy udowodnią, że chcą tego uniezależnienia. Niech zlikwidują, niech zniszczą gazociągi Nord Stream i Nord Stream 2 skutecznie. Niech wycofają się z jego dalszej eksploatacji w przyszłości. Niech pokażą, że rzeczywiście nie chcą płacić Rosji euro za gaz, który stamtąd będzie płynął lub będzie mógł płynąć w przyszłości. Udowodnijcie swoje prawdziwe intencje i powiedzcie stop rosyjskiemu gazu na zawsze. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo! Od 3 lat rosyjskie rakiety niszczą ukraińskie miasta, zabijają cywilów, a działania wojenne zamieniają całe regiony w ruiny. Przez cały ten czas sojusznicy Ukrainy szukają środków finansowych, by wesprzeć ją w tej nierównej walce. Jednocześnie w zachodnich bankach leży prawie 300 miliardów dolarów zamrożonych rosyjskich aktywów, pieniędzy, które mogłyby wesprzeć Ukrainę. Najwięcej tych środków znajduje się w Unii Europejskiej, która w kolejnych rezolucjach i dokumentach z upodobaniem podkreśla swoją rolę we wspieraniu Ukrainy. W rzeczywistości wsparcie Unii doskonale oddaje powiedzenie, że gdy Rosjanie zajmują kolejne terytoria Ukrainy, Unia Europejska zajmuje tylko stanowisko. Dlaczego od ponad 10 lat to zdanie wciąż jest aktualne? Dlaczego za słowami nie idą konkretne działania, prawdziwe, a nie tylko na papierze? Kwestia zamrożenia rosyjskich aktywów to kolejny dobitny przykład takiego papierowego działania. Istnieją mechanizmy prawne pozwalające na przekazanie tych funduszy na pomoc Ukrainie. Rosja nie ma żadnych moralnych ani prawnych podstaw, by żądać zwrotu tych pieniędzy. Dlatego apeluję do rządów państw, w których znajdują się rosyjskie aktywa. Nadszedł czas, by działać. Musimy przekazać pierwsze miliardy już teraz. Każdy dzień zwłoki oznacza więcej ofiar na Ukrainie.
Przyjęliśmy przełomową rezolucję dla przyszłości europejskiej polityki obronnej. To nie tylko uznanie Tarczy Wschód za wiodący projekt dla bezpieczeństwa Europy. W naszej rezolucji jest jasna deklaracja, że zamrożone aktywa rosyjskie, aktywa państwowe muszą być natychmiast wykorzystane dla obrony Ukrainy. To nie czas na półśrodki, dość gadania, czas działać, bo chodzi również o wiarygodność Europy jako pewnego sojusznika. Pieniądze państwa terrorystycznego muszą zostać przekazane Ukrainie. 300 miliardów euro może zmienić wynik tej wojny. Agresor musi ponieść odpowiedzialność za swoje niszczycielskie działania. Prawo międzynarodowe dopuszcza środki zaradcze. Unia musi wykorzystać wszystkie możliwości prawne. Wzywamy do natychmiastowego przekazania rosyjskiego kapitału Ukrainie. Ukraina, mając te środki, osłabia zdolność Rosji do prowadzenia wojny i odstrasza od przyszłych agresji. Unia Europejska musi działać zdecydowanie i opóźnienie tylko ośmiela Kreml. Sprawiedliwość wymaga, aby to agresor, a nie europejscy podatnicy ponieśli koszty obrony Ukrainy.
Miesiąc temu przewodnicząca Ursula von der Leyen oświadczyła, że wspólna polityka rolna będzie zlikwidowana, będzie połączona z innymi programami. Podpisała porozumienie negocjacje z Mercosurem i mamy wyraźną tendencję do ograniczenia środków na rolnictwo. I ja bym oczekiwał, żeby komisarz, który się zajmuje rolnictwem, powinien wyjść dzisiaj i powiedzieć o tych trzech sprawach. Powiedzieć, jestem przeciwko Mercosurowi, jestem za utrzymaniem wspólnej polityki rolnej i jestem za utrzymaniem albo zwiększenia środków. Czy usłyszeliśmy jakiekolwiek słowo i zapewnienie w tych trzech podstawowych sprawach? Czy pan chce być grabarzem rolnictwa, czy pan chce być zapamiętany jako ktoś, kto rozwijał rolnictwo? Poprzedni komisarz walczył o rolnictwo, był atakowany z każdej strony. Timmermans go atakował, Dombrovskis go atakował, a on mówił swoje. Będę bronił rolnictwa. Chcielibyśmy podobnej postawy wobec pana, żeby pan był dobrze zapamiętany w historii polskiego, ale europejskiego rolnictwa również. Nie ma żadnego zapewnienia w tej sprawie. Ja się obawiam, że najbliższa perspektywa finansowa to będzie degradacja europejskiego rolnictwa. Co nam się w Unii Europejskiej udało? Przemysł pogrzebany, konkurencyjność pogrzebana, tylko rolnictwo. I jesteśmy na dobrej drodze, żeby rolnictwo również zlikwidować.
Tak naprawdę mówimy o jednym, że w centrum europejskiej gospodarki jest człowiek i tym różnimy się od innych krajów, różnimy się od krajów, które są autorytarne, ponieważ najważniejsze jest to, żeby każdy człowiek miał zapewnione swoje prawa, również prawa pracownicze. Ale chcemy rozmawiać również o konkurencyjnej gospodarce, chcemy rozmawiać o nowych rozwiązaniach związanych z uproszczeniami, które są bardzo potrzebne po to, żeby europejskie firmy mogły konkurować, również konkurować z innymi krajami, co jest bardzo istotne w tej sprawie. Potrzebny jest dialog społeczny i proszę również Komisję Europejską o to, żeby zawsze w każdej sytuacji, z którą się mierzymy, ten dialog społeczny, z jednej strony strona związkowa, strona pracownicza, z drugiej pracodawcy, żebyśmy zawsze dochodzili do kompromisów. Tak to próbujemy robić w Polsce. Uważam, że to są najważniejsze rozwiązania i szczególnie teraz, kiedy również przekierowujemy naszą uwagę na przemysł obronny, to także muszą być te działania, które podejmujemy w dialogu z tym środowiskiem. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, przez ponad 60 lat reżim partii Baas i rodziny Asadów, wspierany przez Moskwę i Teheran, za pomocą terroru utrzymywał władzę w Syrii. Upadek Baszara al-Assada otworzył drogę do zmian, ale jednocześnie pozostawił kraj w głębokim kryzysie humanitarnym i gospodarczym. Sytuacja ta jest testem dla społeczności międzynarodowej, a przede wszystkim dla nowych władz, czy będą w stanie zjednoczyć kraj po 14 latach wojny domowej. Upadek reżimu dał Syryjczykom nadzieję na lepszą przyszłość. Tymczasowy rząd, mający Korzenie. Musi jednak podjąć ogromny wysiłek, aby zdobyć zaufanie zarówno społeczności międzynarodowej, jak i przede wszystkim samych Syryjczyków. Syria potrzebuje sprawiedliwości, a nie kolejnych brutalnych zbrodni na cywilach. Nowe władze muszą zagwarantować ochronę mniejszościom etnicznym i religijnym, w tym chrześcijanom. Syria nie może być zagrożeniem dla sąsiadów ani piekłem dla własnych obywateli. Nie może też stać się bezpiecznym schronieniem dla terrorystów planujących ataki w Europie. To muszą być kluczowe warunki stopniowego i warunkowego znoszenia sankcji.
Bardzo dziękuję, pani przewodnicząca i pani komisarz. Szanowni Państwo, chciałbym powtórzyć, że Unia potępia przemoc, której byliśmy świadkami. Uważamy, że sprawcy powinni być pociągnięci do odpowiedzialności. Ponadto musimy też nie dopuszczać do manipulacji informacjami przez zewnętrzne podmioty, którym zależy na destabilizacji. Te podmioty zewnętrzne nie podzielają naszej wizji Syrii jako kraju stabilnego i bezpiecznego w przyszłości. Naszym zadaniem jest wspieranie sprawiedliwej transformacji i żeby zrealizować skutecznie ten cel, nadchodzące miesiące będą kluczowe.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!